Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу Ісус взяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися в славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші, зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І, почувши голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Ото слово Панське.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, drodzy bracia i siostry, czcigodne wielebne siostry zakonne, drodzy nasi parafianie, organistka, kochana mama, drodzy bliscy, znajomi, rodzina, umiłowani bracia i siostry, kochani Boże dzieci. Przemienienie Pańskie. Dziewiąty rozdział Świętego Łukasza dzisiaj czytamy w drugą niedzielę Wielkiego Postu. Przemienienie Pańskie będziemy świętować w żniwa szóstego sierpnia, kiedy jest na to przeznaczona specjalna uroczystość w liturgicznym kalendarzu. A dzisiaj Kościół nam przypomina, że to przemienienie Pańskie ma odbywać się nie tylko jeden raz w roku, ale zwłaszcza w czasie Wielkiego Postu. Żeby ten post był wielki, człowiek powinien być przemieniony, powinien być zmieniony. I kiedy to się odbywa? Dzisiaj Ewangelia mówi nam na samym początku. Kiedy Pan Jezus modlił się na górze, Jego oblicze zmieniło się i uczniowie, którzy byli tam, apostolowie, zobaczyli, jak On rozmawiał z Mojżeszem i z Eliaszem. I to przemienienie Pańskie odbyło się w czasie modlitwy. To oznacza, że za każdym razem, kiedy my modlimy się, Pan Bóg nas zmienia. I czasem powstaje pytanie, jeżeli my często modlimy się, <clears throat> jeżeli my długo modlimy się, dlaczego my się nie zmieniamy? A może dlatego, że my niedobrze modlimy się? Może dlatego, że ta modlitwa nie jest taka z serca, z przekonania, z jakiejś uwierzyności naszej. Może dlatego, że my modlimy się tak, żeby tylko odprawić tę modlitwę, bo jest obowiązek, bo tak trzeba, bo trzeba rano i wieczór pomodlić się, bo trzeba przeżegnać się, bo trzeba iść do kościoła na mszę świętą. Ale czy ta modlitwa rzeczywiście jest rozmową z Panem Bogiem? Czy ta modlitwa jest szukaniem Boga, bo Pan Bóg zawsze nas zmienia.
I na pewno każdy z nas odczuwa na sobie, jeżeli my trwamy w modlitwie, jeżeli my przebywamy tak jak dzisiaj Ewangelia mówi, że apostolowie weszli w chmarę. Chmara jest też znakiem Ducha Świętego, bo to jest wilgoć, włażność. Wszystko, co jest związane z wodą, z wilgocią, z włażnością, to jest znak, symbol Ducha Świętego. I dzisiaj napisane, że apostolowie, którzy tam przebywali razem z Panem Jezusem, Piotr, Jan i Jakub, oni weszli w chmarę. Ale prawda jest taka, że oni nigdzie nie chodzili, oni stali na miejscu. To ta chmara objęła ich. I prawda jest taka, że my w swoim życiu, kiedy chcemy coś zrobić, czegoś dokonać, gdzieś znajdować, my musimy pójść. Pójść do kościoła, pójść na autobus, pójść do magazynu, do sklepu, pójść do sąsiadów. Ale kiedy my chcemy pójść do Pana Boga, to my nie musimy żadnych kroków robić. Wystarczy tak świadomie, сознательно zatopić się w modlitwie i Pan Bóg nas ogarnie taką chmarą, ogarnie nas Duchem Świętym. I to się nazywa, że my weszli w obecność Pana Boga. I to nas zmienia. To też możemy powiedzieć, że czasem w życiu możemy spotkać ludzi, których modlitwa zmieniła. Może nie to, że sama modlitwa, ale Pan Bóg, do którego człowiek się modli. Ja też w swoim życiu spotkałem ludzi, którzy kiedyś byli niewierzący, nie chodzili do kościoła, nie modlili się. Też kiedy zadawali różne pytania, nie wiedziałem, czy to jest podstępne pytanie, czy oni szukają sprawdy jakiejś odpowiedzi. Ale kiedy dzisiaj widzę takich ludzi w kościele, czy nawet swoich nauczycieli, którzy mi kiedyś zabraniali iść do kościoła, a dzisiaj sami jest obecni na mszy świętej, chodzą do kościoła. I tak patrzę na nich i mówię, jak Pan Bóg potrafi zmienić człowieka. My by chcieli wszystko zmieniać po drugiemu, po swojemu, ale Pan Bóg rzeczywiście zmienia ludzi.
Jedna nauczycielka dawała mi takie świadectwo tutaj z grodeckiej parafii, że kiedyś tak ukradkiem, żeby nikt nie widział, poszła na cmentarz, jak były przewody, ta niedziela przewodnia Bożego Miłosierdzia, odprawiała się msza święta i ona gdzieś tak między drzewami, między grobami chowała się, żeby ją nie było widać, bo odczuwała, że musi pójść i przynajmniej pobyć przy grobach swoich zmarłych, bo tam odprawia się nabożeństwo i tak nawet mówiła, że może im ta modlitwa pomoże, bo ja nie umiem się modlić, ale tam jest kapłan, tam jest msza święta i może ta moja obecność pomoże moim zmarłym. I mówi, kiedy była procesja po cmentarzu i przechodził obok niej ksiądz, wtedy jeszcze był ksiądz Władysław Wanax, każe, popatrzył się na mnie i mówi, a ty profesor, nauczyciel, ona tak mówi ze strachem, bo skąd on wie? Mówi tak, вот увидишь, будет скоро свобода веры и будешь ходить w kościół. I ona mówi, dla mnie to było takie przerażenie, mnie się wydawało, że wszystkie ludzie mnie widzą. I przeszedł jakiś tam czas i ona teraz jest w kościele, chodzi na mszy święte, spowiada się, przyjmuje komunię świętą i opowiada jak świadectwo. I mówi, to było moje przemienienie. On zabrał mi strach. Ja wtedy, kiedy wracałem z tego cmentarza, kaže, ja już się niczego nie bałem. Dla mnie wszystko jedno było, все равно. I to było przemienienie. Ona wyszła na tą górę. Wyszła na górę i usłyszała, że trzeba słuchać Pana Jezusa. Ten głos był inaczej powiedziany. To nie był głos Boga, to nie były takie same słowa, jak usłyszeli apostolowie, że to mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Ale ona mówi, wtedy Pan Bóg do mnie przemówi. Skoro będzie wolność i ty pójdziesz do kościoła. I to jest właśnie ten głos, który zmienia człowieka. I my możemy sobie naprawdę tak pomyśleć, uświadomić, tak сознательно przyjąć do swojego serca. Jeżeli my potrafimy mówić dobre słowa naszym bliskim, krewnym, naszym dzieciom, tatowi, mamie, swoim braciom, siostrom, jeżeli my potrafimy mówić dobre słowa, to my tych ludzi zmieniamy. Bo rzeczywiście, kiedy komuś mówisz, że on tam coś nie potrafi, że on jakiś nienormalny, że on tam, jak Ewangelia niedawno, któryś z nim mówiła, że nie można mówić tam dureń też drugiemu człowiekowi, bo podlegasz sądowi Pana Boga. Jeżeli ktoś komuś tak będzie mówił, że ty tam sto razy durny, durny, to on tak pomyśli, że on toczno durny. Jak słowa czasem mogą zmieniać człowieka.
Kiedyś byłem takim świadkiem, jak spotkali się pobożni ludzie z kościoła, wychodzili, jakieś znajome, gdzieś tam razem pracowali. Jedna do drugiej pani mówi, o, taka ładna dziewczynka z kilo, a każe, trzy lata вже minęło. I ona mówi, tak, a widzi pani, a wy nie chcieli to dziecko narodzić, a patrzcie, jakie ładne dziecko. I ta dziewczynka w pewnym momencie wytryszczyła oczy, patrzy się, mama ją przygarnęła, no nic, nic, się dobrze, poglaskała po głowie. Ja potem podszedłem do tej pani, mówię, na co ty to mówisz? A bo ona nie chciała dziecka. No to dziecko nie musi tego słyszeć. Bo to dziecko, ono jeszcze małe, niby nic nie rozumie, ale ono potem rośnie z taką świadomością, że jego nie chcieli. I te słowa mogą zrobić wielkie takie rewolucje w jego życiu. Takich rzeczy nie można mówić. Można oddzielnie wziąć na stronę, nawet pokrzyczeć, powiedzieć, zobacz, jakie ty chciała zrobić grzech, a zobacz, jak Pan Bóg tobie dał dobre, ładne dziecko, ale nie przy dzieciach. Jak słowa bardzo są ważne. I uczniowie, którzy patrzyli na Pana Jezusa, oni patrzyli na Niego jak na nauczyciela, jak na kogoś wielkiego, jak naprawdę na samego Boga. I oni też musieli usłyszeć, że to jest dziecko Boga. Uczniowie też musieli usłyszeć, że to rzeczywiście Pan Bóg, który jest człowiekiem, który ma swojego Ojca, którego tato bardzo kocha i że tego Pana Jezusa nie można obrazić, że nim nie można tak odrzucić, znechtować nim, bo to jest czyjeś dziecko. I te słowa były bardzo potrzebne dla apostołów. Później święty Piotr zostaje papieżem, pierwszy zastępca Pana Jezusa, święty Jan pisze Ewangelię Miłości, pisze listy w Nowym Testamencie, mówi o tym, jak Pan Bóg jest miłosierny i siebie w Ewangelii inaczej nie nazwie, tylko uczeń, którego kochał Chrystus. Umiłowany uczeń. Święty Jakub napisze w swoim liście o chorych. Jeżeli ktoś choruje między wami, wezwijcie kaplana, niech namaści go świętym olejem i będą mu przebaczone grzechy i Pan Bóg go uzdrowi. On będzie bardzo uważny do ludzi chorych, do ludzi takich strapionych. Dlaczego? Bo ta góra przemienienia, o której dzisiaj czytamy, zmieniła uczniów. Apostolowie po drugiemu zaczęli patrzeć na Pana Jezusa. I nam też jest potrzeba, abyśmy się zmienili, aby Wielki Post Pokazał nam, jak trzeba być blisko Pana Boga. Nie tylko to, że my robimy dobre praktyki, pościmy, idziemy na gorzkie żale, na drogę krzyżową, nie słuchamy muzyki, nie patrzymy telewizor i tak dalej. To są bardzo dobre zwyczaje. Ale Wielki Post pokazuje nam, że to wszystko my robimy nie dlatego, żeby mniej patrzeć telewizor, żeby nie słuchać radio, muzyki, żeby nie chodzić tam na tańce i tak dalej. Tylko uczy nas, żeby my ten czas poświęcili Panu Bogu, żeby my byli bliżej Pana Boga. Bo cały rok jest taki sam. Każdy dzień ma dwadzieścia cztery godziny w dobie. I jeżeli my ten czas oddajemy czemuś innemu, to u nas jest mniej czasu, żeby my pomodlili się, żeby my posiedzieli koło tata, koło mamy, koło dziecka swojego, koło wnuka, żeby my mogli na przykład więcej czasu oddać Panu Bogu, więcej czasu oddać rodzinie. Kiedyś w jednej rodzinie byłem w gościach i słyszałem takie proste świadectwo, kiedy wnuk, jaki już miał osiemnaście lat, mówi do babci: babciu, a czemu ty sobie nie pobudowała nowego domu, czemu nie kupiła maszyny, czemu sobie tam nie zrobiła remontu na podwórku i tak dalej. Zobacz, mówi, tato nasz wszystko to robi. A babcia mówi, ja nie miałam na to czasu, a pieniądze, pieniędzy też nie miałam. A czemu? Bo ja wiele czasu poświęciłam tobie. A pieniądze gdzie podziały się? A kupowałam tobie podarunki. I wtedy ten wnuk przygarnął babci i mówi, ja tobie dziękuję za to, że ty nie zrobiła remontu, że ty nie pobudowała nowy dom. Ja tobie dziękuję za to, że ty ten cały czas poświęciła dla mnie. Bo on dopiero wtedy zrozumiał, że on tyle kosztował tej babci, że ona mogła sobie odpocząć, gdzieś pojechać, coś sobie kupić, jakieś nowe ubranie, nową sukienkę. A ona wszystko oddawała jemu. Każdej wolnej minutce, każdy jakiś wolny czas, wszystko co miała, dzieliła się z nim. I on dopiero potem zrozumiał, jaką wielką wartość on miał i jak wielką cenę on ma w oczach tej babci. I ona w tym pewnym momencie zmieniła się w jego oczach. I to rzeczywiście jest prawda, kiedy my odchodzimy od tego, żeby tracić swój czas dla czegoś innego, to my ten czas poświęcamy Panu Bogu i On nigdy nie będzie stracony. Za ten czas, kiedy my jesteśmy w Kościele, kiedy my jesteśmy na mszy świętej, kiedy my modlimy się, my nigdy w życiu za to nie pożałujemy.
I nawet jeżeli się zdaje, że Pan Bóg jakieś ciernia, jakieś budziaki ternia rzuca pod nasze nogi i że robi nam na przykrość, to trzeba zrozumieć, że Pan Bóg tylko dlatego daje nam różne kłopoty i trudności, żeby my z tego rozpędu, bo życie to jest taki, taki rozgon w naszym życiu, że my biegniemy, biegniemy cały czas i w pewnym momencie Pan Bóg ścieli ciernia, tak jak cierniowa korona przed nami, żeby my jakby wyhamowali, wytormozili, zupinili się i żeby my nie upadli w przepaść, bo czasem ta droga, którą biegniemy, ona idzie na przepaść. I Pan Bóg, żeby nas ratować, rzuca nam pod nogi cierniowe korony. I my wtedy zatrzymujemy się. I za to trzeba Panu Bogu dziękować, bo On chce uratować nasze życie. I to, że my w Wielkim Poście chcemy być lepszymi, to nie dlatego, żeby się pokazać drugim, że ja taki dobry, ale dlatego, żeby podziękować za tą dobroć Panu Bogu. Za to, że wszystko to robimy, dlatego tak się staramy, żeby być więcej czasu z Panem Bogiem. I Wielki Post jest to czas przebywania z Bogiem. Tak jak człowiek nieraz choruje, ktoś jest w szpitalu i jemu nic nie trzeba, jemu tylko trzeba, żeby ktoś przyszedł i troszkę dłużej z nim posiedział, porozmawiał. Jego obecność jest potrzebna. Dlatego my też dzisiaj, kiedy Pan Jezus niesie krzyż, kiedy idzie na Kalwarię, kiedy ma różne cierpienia, my też chcemy pobyć z Panem Bogiem. My też chcemy być z tymi ludźmi, którzy cierpią, którzy nie mają jakiejś tam odpowiedzi na swoje pytania. My chcemy prosto z nimi pobyć. I nasza obecność daje im lekarstwo. Dlatego dzisiaj też zrozumiejmy Pana Jezusa, który w Wielkim Poście idzie na Kalwarię, na Golgotę, żeby za nas oddać życie i potem zmartwychwstać. Dlatego my dzisiaj chcemy współczuć Panu Bogu, chcemy być przy Nim, a jeżeli my będziemy z Panem Bogiem, to będziemy się zmieniać. Będziemy lepszymi ludźmi i wtedy przez nas też cały świat może się zmienić. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela. Od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.